Cześć, jestem Roman. Oglądasz kolejne nagranie serii Piątki z Wordem zaawansowanym. Dziś nieco dłuższy temat, dłuższe nagranie, ponieważ tematem jest korespondencja seryjna. Zamierzam scalić taki plik przygotowany w Wordzie, list, który będzie wysłany do wielu odbiorców i zamierzam ten plik połączyć z bazą danych w Excelu, czyli zwykła tabela, dane teleadresowe jakichś klientów. W celu scalenia tych dwóch plików w różnych miejscach mam wkleić odpowiednie pole korespondencji seryjnej. Zaczynam procedurę korespondencji seryjnej. Korespondencja, rozpocznij. Użyję sobie kreatora. Używając tego kreatora będę tworzył listy, czyli nic nie zmieniam. Drugi krok też bez zmian, bo użyję bieżącego dokumentu. Natomiast na kroku trzecim trzeba podpiąć bazę danych, czyli robię sobie przeglądaj. Mam tą bazę zapisaną na pulpicie, baza danych, otwieram ją. Otwieram jeszcze raz i teraz mam całą zawartość tej bazy z Excela wczytaną do Worda. Jest faktycznie załączona. Teraz na tym etapie jestem w stanie wczytać te wszystkie pola z odpowiedniej zakładki korespondencja. Krok po kroku teraz oczywiście, że najpierw to wszystko usunę żółte tło i krok po kroku dodam te pole. Czyli w tym miejscu jestem w stanie i zresztą trzeba to zrobić, dodać imię. W tym miejscu dodać nazwę pole nazwisko, tu dodaję pole ulica i takim sposobem krok po kroku dodać te wszystkie pola. Pole nazwy dom, analogicznym sposobem kod dorzucam, jeszcze miasto, chociaż pole trochę inaczej się nazywa i tu na przykład dywidendy, wszyscy mają jakieś inne kwoty, także dywidendy dodajemy. Natomiast pole szanowna pani, szanowny panie zależy od płci, dlatego używamy odpowiedniej reguły. Jeśli to inaczej i pytam, jeżeli to będzie płeć równa się K jako kobieta, to mam napisać w odpowiedni sposób szanowna pani. Inaczej mam napisać szanowny panie. To tak jakby funkcja jeżeli tylko w Wordzie. OK. Już mam szanowna pani, ponieważ pierwsza osoba to kobieta. Jeszcze w tym miejscu również jest pani czy panu, zależy od płci. Także zrobię tak samo. Reguły, jeśli to inaczej. Jeżeli to będzie płeć K jako kobieta, to wtedy napiszemy sobie pani, a w przeciwnym razie napiszemy panu. Zastosujmy i teraz cała struktura jest zrobiona. Można sobie pójść do następnego kroku czwartego, na razie nie jest potrzebny. Piąty pozwoli sprawdzić, czy to działa, ale wygląda, że wszystko zmienia się, działa. Także spokojnie do szóstego kroku edytujemy poszczególne listy, bo nie chcę tego drukować i robię scalenie.
To potrwa kilka sekund, ale w wyniku tego dostaniemy nowy plik, który będzie zawierał 300 stron scalonych. Bardzo proszę, już powstał nowy plik, który na każdej stronie zawiera ten sam tekst i tutaj jest pani Paulina, także szanowna pani, jej kwota, jej adres. Pan Henryk, szanowny panie. Następna strona, szanowny panie, ponieważ Kazimierz, Irena, no to mamy szanowna pani i zaprosić pani będą wypłacone dywidendy, czyli wszystko się zgadza. W wyniku tego dostaliśmy 300 stron. Jeszcze raz, mam 300 stron. To tyle byłoby w tym nagraniu. Jeżeli chcesz zobaczyć kolejne ciekawostki, jeżeli zainteresowałem, zaobserwuj, a wtedy za tydzień zobaczymy się w kolejnych nagraniach, w piątkach z Wordem zaawansowanym. Cześć i do zobaczenia za tydzień.